Witam Was serdecznie na moim kanale, na którym, jak wiecie, poruszam tematy szeroko pojętej komunikacji. Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o połączeniach nieodebranych, czyli jak to się w biznesie ładnie nazywa, sprzedaży utraconej, na przykładzie branży medycznej. Dlatego zaprosiłem dzisiaj do rozmowy Martę, która jest kierowniczką rejestracji medycznej w jednej ze śląskich prywatnych placówek. Cześć, Marta.
Cześć Paweł, cześć wszystkim.
Placówka medyczna to chyba głównie połączenia przechodzące.
Tak, zgadza się. Głównym zadaniem rejestratorki medycznej jest obsługa pacjentów stacjonarnie, na miejscu, online, ale przede wszystkim telefonicznie. I pewnie wielu z Was rejestracja, nie tylko medyczna, kojarzy się z odbieraniem telefonów, nieustannie dzwoniącym telefonem i klientami, którzy czekają, czekają i czekają w kolejce, na miejscu i gdy już przyjdzie ich kolej, zaczynają rozmowę od słów: dzwoniłam, ale nikt nie odebrał, więc przyjechałam. W dobie COVID-u chcemy ograniczać, a nie zwiększać ilość pacjentów w poradni.
Jak sobie radzicie jako zespół z tymi problemami, które tutaj poruszyłaś?
I jest to wyzwanie. Jak zarządzać ruchem telefonicznym, aby przede wszystkim wszystkie połączenia były odebrane, odzwaniać w jak najkrótszym czasie. I do tego monitorować połączenia przychodzące i wychodzące, robić raporty, a już w ogóle super by było, gdyby była możliwość odsłuchiwania rozmów telefonicznych.
Co Twoim zdaniem jest konieczne, żeby to osiągnąć?
Z mojego doświadczenia wynika, że bardzo ważne jest połączenie dobrze skonfigurowanego sprzętu na czele z centralą telefoniczną Voip oraz nieustanne podnoszenie kwalifikacji pracowników rejestracji medycznej, głównie z zakresu obsługi pacjenta. Można powiedzieć, że jedno bez drugiego nie istnieje.
Rozumiem, że Twoja poradnia na co dzień współpracuje z informatykiem, z którym konsultujesz kwestie konfiguracji centrali telefonicznej.
Tak, współpracuję z informatykiem. Natomiast wiem, że w innych poradniach nie zawsze to tak dobrze wygląda, że współpraca informatyka z kierownikiem rejestracji jest to nadal rzadkość.
I zazwyczaj ustalenia odbywają się na drodze właściciel-informatyk. A nie zawsze właściciel zna potrzeby i problemy rejestracji medycznej. Dlatego rejestratorka medyczna jest odpowiednią osobą do współpracy i do ustalania konfiguracji z informatykiem.
Okej, widzę, że wygląda na to, że mamy podobne doświadczenia w tej kwestii. Skupimy się na tym, aby pokazać Wam, że można i nawet trzeba tak skonfigurować centralę telefoniczną, aby mieć możliwość odzwaniania do każdego pacjenta. Sposobów na to jest kilka, ale najlepiej sprawdzającym się jest ten, gdy w momencie, w którym pacjent nie może połączyć się z rejestratorką, ma możliwość pozostawienia prośby o kontakt. Technicznie wygląda to tak, że po dłuższym czasie oczekiwania klient słyszy zapowiedź, na przykład: nie możemy w tej chwili odebrać Twojego połączenia, jeśli chcesz, aby nasz konsultant oddzwonił do Ciebie, wybierz 2. Klient ma więc możliwość decyzji, czy chce poczekać na linii, czy decyduje się na opcję z kontaktem z naszej strony, wybierając właśnie 2. Jeśli podejmie decyzję o naciśnięciu 2, natychmiast centrala wysyła do odpowiedniego pracownika e-maila z numerem telefonu dzwoniącego i informacją o pozostawionej prośbie. Do klienta zaś wysyła SMS-a z potwierdzeniem, że system przyjął taką prośbę i faktycznie mamy zamiar oddzwonić. W mojej firmie taki przykładowy SMS wygląda właśnie tak. Ponadto w każdym momencie centrala daje możliwość wygenerowania raportu połączeń przychodzących, w tym nieodebranych. Zapewne znajdzie się grupa pacjentów, którzy dzwonili i nie wybrali opcji oddzwoń.
Tak, z mojego doświadczenia wynika, że zazwyczaj są to osoby starsze, które nie czują się swobodnie z nowymi technologiami, po prostu boją się cokolwiek klikać. No warto oddzwonić do takich osób, na pewno okażą wdzięczność. Oczywiście będzie też grupa pacjentów, którzy świadomie nie wybrali opcji oddzwoń. I tutaj rola rejestratorki, aby tak poprowadzić rozmowę, aby pacjent poczuł, że szanujemy jego czas, ale przede wszystkim troszczymy się o niego i dzwonimy zapytać, czy możemy pomóc.
Oczywiście w myśl zasady nie liczysz, nie zarządzasz. Każdy menadżer, czy to placówki medycznej, czy po prostu firmy, która obsługuje klienta, powinien mieć świadomość liczb, takich jak ilość połączeń przychodzących oraz proporcji tych odebranych do nieodebranych. Na ekranie zobaczysz teraz przykładowy raport z centrali telefonicznej. Jest to raport połączeń nieodebranych od początku tego roku z podziałem na godziny w ciągu dnia. Doskonale z wyrysowanego grafu widać już na przykład, że najwięcej połączeń przychodzących i nieodebranych mieliśmy pomiędzy godziną 14 a 15.
Taka informacja pozwala już osobie zarządzającej zespołem podjąć kroki w kierunku np. podnoszenia jakości pracy pracowników, a także weryfikacji, czy na przykład ilość osób w zespole odpowiadających za obsługę klienta dzwoniącego jest wystarczająca. Taki raport można wygenerować w każdym momencie, zawiera on również listę numerów klientów, którzy się nie dodzwonili. Do bieżącej obsługi klientów konieczne będzie jednak rozwiązanie dające możliwość oddzwonienia w jak najkrótszym czasie. Bardzo prostym narzędziem, o którym już wcześniej wspominałem, dającym taką możliwość, będzie implementacja rozwiązania oddzwoń jako funkcji wysyłania maila do odpowiedniego działu z informacją, w jakiej sprawie klient dzwonił. Skąd centrala weźmie taką informację? Z IVR-a, menu interaktywnego, w którym klient, mówiąc kolokwialnie, utknął, chcąc dodzwonić się do nas. Wiadomość z tematem, w jakiej sprawie dzwonił klient, czyli co wybrał w IVR, trafia natychmiast do kompetentnej osoby, która będzie potrafiła udzielić odpowiedzi w tym temacie. Pozostaje jedynie jak najszybciej oddzwonić. Na przykład klient zadzwonił i w IVR wybrał dział sprzedaży, powiedzmy numer 3. Centrala skierowała go na kolejkę sprzedawców z działu sprzedaży. Z jakiegoś powodu nie dodzwonił się, bo na przykład wszyscy byli zajęci, brakowało personelu, nie ma to znaczenia. Nie skorzystał też z opcji oddzwoń, o której wcześniej mówiliśmy, albo po prostu takiej możliwości nie było na centrali. Postanowił więc się rozłączyć. Centrala mimo wszystko wysyła do kierownika działu sprzedaży e-maila z numerem telefonu klienta i informacją, że próbował się dodzwonić do jego zespołu. Kolejnym świetnym pomysłem i narzędziem jest możliwość integracji centrali z bazą danych. Wtedy dzwoniący na samym początku rozmowy może zostać poproszony o wprowadzenie numeru PESEL czy NIP. W takiej sytuacji, nawiązując do placówki medycznej, mamy możliwość identyfikacji pacjenta. Możemy otworzyć na przykład jego kartotekę, a to wszystko może znacznie przyspieszyć obsługę i skrócić czas rozmowy.
Czy Twoja centrala daje możliwość odsłuchiwania rozmów?
Tak, jak najbardziej daje możliwość odsłuchiwania rozmów, przede wszystkim nagrywania rozmów, natomiast jest to temat na zupełnie osobny film i na pewno jeszcze go poruszymy na tym kanale.
Nagrywanie rozmów to ogromne narzędzie, wiele praktycznych zastosowań. Dodam od siebie, że oprócz sprawdzania przez pracodawcę jakości obsługi pacjentów przez pracowników rejestracji, jest to fajne narzędzie do tego, aby sprawdzać samego siebie. Świadoma rejestratorka, która podnosi swoje kwalifikacje, pracuje nad sobą, może dzięki temu sprawdzać, jak obsługuje pacjentów, jak obsługuje tych trudnych pacjentów.
Małe zmiany, wielkie korzyści.
Zgadza się.
Dziękuję, Marta, za przyjęcie zaproszenia. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. To wszystko już dzisiaj.
Dziękuję, Paweł. Dziękuję wszystkim.
Dziękujemy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.